O tak, no kurwa, co ty, ja pierdolę ci iść. Kurwa, niedziela iść, ja pierdolę, ale kurwa, śpaciśku dzisiaj. Kurwa, się grać już nie chcę, pierdolę. Przynajmniej ciemną stronę tym razem, kurwa, mamy.
To może nie grajmy.
Uważaj, bo to będzie miał przejebane, jak cię przyciągnie ten frajer. Strzaj, kurwa, o. Wal. No i chuj. Chciałabyś, kurwa. No gdzie jesteś? O, tam, dawaj na górę, na górę.
Na dole.
Już się zesrał, kurwa, oczywiście i se poszedł, tak jest. Pod nami jeden i tu jeden idzie, kurwa. Obi-Wan tu skacze. A ten mędza pod nami, kurwa, gdzieś, nie? Idzie też, uważaj.
No co?
Pizdę se, kurwa, mi tego puszę. No czy coś może, kurwa, działać w tej grze?
Czy ja mogę...
Wal! Anakina, Anakina, Anakina. Trzeba go rozjebać już. Jest ta pizda. Będzie się uciekał. No kurwa, w pizdę se uderz, ty kutasie jebany, kurwa! Ja pierdolę, w powietrzu jesteś, a cię uderzy, kurwa, żyk.
Przy mnie! No i...
Żyjesz?
60 HP.
Kurwa, dawaj, strzelaj w plecy, dawaj, dawaj, dawaj. No kurwa, i przyjdzie mu pizda pomóc, ja pierdolę. Zamrożony? S, kurwo, uważaj na tego zjeba. Ci wypierdoli zarapusza i tyle będzie. No właśnie. No odpal tą dwójkę, kurwa, ja pierdolę tą grę, nie strzelaj teraz do niego przypadkiem.
No i git, wypierdol mi puszę.
Bo żeby ci nie odbił. Dobra, łatwo, debil. Żyk.
Czym ja to mogę wejść w ogóle? Co się dzieje?
Nie wiem, kurwa, ja pierdolę.
Albo nie, nie będę odpierdalał.
Nie, nie.
Jakbym tu boska wziął, to byłoby przejebane trochę.
Dałoby się w paru miejscach, ale kurwa, to tak wiesz. O, pa jaki level to rano, gościu.
Się...
Wezmę swego majna albo coś takiego, niech napiszę jeszcze tej jednej XD. Kurwa, po prostu, żyk. Kurwa, mine. Kurwa, słyszę to słowo to XD tylko.
No.
O, piesek, kurwa, ojej. Szkoda przyciągnięcia teraz nie ma nic, kurwa. Tego frajera jebanego. No to już iść uważać fuj teraz. Będę sobie tam siedzieć, ojej, to sobie tam siedźcie.
A mogę wziąć tego boska, bym go posnajpił trochę do niego.
No ale jak pójdą bliżej, to jest pograne w chuj.
No tak.
Patrz na mapę też czasem. Idzie zjebus, uważaj. Jesteś tu?
No.
Pipkę se poraź, kurwa, dał niejebany.
Tylko teraz dwójkę odpalił, jakby mu się skończyła, to można podejść do niego. Już ten Anakin tu skakuje.
No jest, pod mostem przy mnie.
Może jego rozpierdolę.
No to chodź.
No idę. No kurwa, odepchnął mnie. No nie działa nic tej jebanej kurwa. A jaką mi damage jeszcze zadał, kurwa, jak się... Nie pierdolę po prostu. Chodź tu do góry.
Pewnie.
Chodź, chodź, chodź. Lepiej. Uważaj na tego zjeba. On ci kurwa ścielę.
Moją cierpliwość na próbę.
Uważaj, za tobą, za tobą. No i chuj.
Jesteś bez wartości.
Wiesz?
No.
Pizdę se kurwa przyciągnij bambusie, kurwa jebany.
Nie sądzę.
Kurwa i tam pies, uważaj.
Uciekł sobie, bo piesa
Tak, oczywiście, że tak, bo jest pipą, kurwa jebaną. To patrzę, gdzie on jest, kurwa. Odchodzi z lewej teraz. Pizdę se, kurwa, przyciągnij. Uważaj, za tobą.
No kurwa. No jak mnie to trafiło? Przecież czemu ja wskoczyłem do góry?
Wiesz co? O, duszę obu.
A ja mam 100 HP.
Dobra, to uciekaj. Jebać.
Dobra.
Ja się tym kurwa łochaczem jebanym może zajmę. Łaskawie, kurwa! Jak go będę mógł zabić, ja pierdolę win S, kurwa, uciekaj. Nie, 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 blokuj się tylko. Dobra, non stop pomiata, chuja. Pizdę sobie uderz, kurwa, bambusie jebany, hi, kurwa, ja pierdolę na pałę. <laughs> Żyk.
Nie sprzeciwiaj mi się. Jaka szkoda.
Pizdę sobie uciekaj, kurwa, downy jebany. Nie, kurwa,
Czy ja mogę...
co jest, kurwa, Anaki, co jest? O kurwa, bloczek nagle, ojej, ojej, uciekaj sobie, ojej, wypierdalaj, kurwa. Weź się tylko blokuj, nic innego nie rób może.
Nie ma ucieczki.
Wypierdalaj, kurwa, zjebie. Patrz, ja pierdolę se za fart jebany. Żyk, kurwa. No i nie dostał tego, nie, no pewnie, że nie, kurwa.
Nie uciekniesz.
Ech, kurwa, to weszło o dziwo.
Bo jeszcze mój rzut kutasem wszedł.
This is where the bukaka begins. Chyba nie zmienili, kurwa, teraz, nie wiem.
No ale ciemną się możesz pocić, kurwa, pocić tak, wiesz, cudzysłów, kurwa, na S, jak ja pierdolę, nie?
Tak było.
O kurwa, to będzie trochę problem. Mister Przewrotka, kurwa, jebany w dupę pierdolony chuj.
Ile ma przewrotek w ogóle?
Hmm?
Ile ma przewrotek?
3, tylko że wiesz, odnowię mu się jeszcze szybko, kurwa, więc no. Unlimited power, nie? Tu lezie sam, czy co? Nie, kurwa, ten już skoczył do niego, dobra. Podejść bliżej i próbować go zajebać. Oczywiście, że mnie... No tak, kurwa, <laughs> kurwa, no jeszcze cię teleportuję, kurwa, on gdzieś idzie tu, <laughs> kurwa, ja pierdolę. Idzie z lewej, ten zjeb. Ha, ty czekaj, on tu jest sam? Czy jak? Ty jest sam, chodź, chodź, chodź na niego, kurwa, chodź. Jeszcze ten zjeb do niego lezie chyba. W dupę zesać ten ty kurwo jebana. No jest. A ten co, kurwa, ten się poddał, czy co? 400 levelek. Zdolność odpali, ojej. Aha.
Ile HP? Jednym HP 400, no kurde, tym hitem.
Wyjebane mi. I chuj. No tak, i on mi zada obrażenia jeszcze może, kurwa. No, a ile HP? No, a nic, kurwa, nie dostał. Dobra, czekaj, bo teraz odpalenie chyba będzie. Ścierwa, kurwa, jebanego. O, no tak, zdąży ci, kurwa, jeszcze oddać, ja pierdolę, dobra gra. Uważaj. Nie. Pierdalaj, kurwa.
Ale jeśli to tak następnej nie będzie. Dobra.
Nic.
Nie da się go trafić.
No, nie da się, nie da. Mogę zdolność łaskawie odpalić. Ja pierdolę, kurwa, no tak. No i się ładuje debil jebany pod spodem, kurwa.
No czemu on mnie bije przez blok?
Nie wiem, nieważne. Ważne to, że miał regeneracji tyle, żeby kurwa ten.
No!
Nie, nie, blokuj się.
Ojej, proszę.
No czemu on w locie to nie dostaje porażenia?
Ile kurwa HP już? Pierdolę kurwa. O, wychodzić co? Stanął se nagle jak pałąk. Jebany, aha, no tak. Blok kurwa, mhm. Istniejący w dupie kurwa.
Czy on u ciebie też nie żyje, ale żyje?
A, cheaterem jest! Okej, okej. Który to był ten lepszy niby, nie?
No.
No. Ja pierdolę, mieć taki level cheatować. No, mamy S-win tak zwany. Ja pierdolę, kurwa, dobra, out.